Jak zmienić rozdzielczość ekranu Windows 10? Klikam prawym przyciskiem myszy na pulpit i wybieram ustawienia ekranu. Mogę również kliknąć na przycisk Start, wybrać ustawienia oraz system i mam to samo okno. Dostosuj ekran, przewijam w dół oraz wybieram zaawansowane ustawienia. Tutaj mogę zmienić rozdzielczość ekranu. Rozdzielczość ekranu decyduje o ostrości i wielkości elementów, takich jak tekst i obrazy. Im wyższa rozdzielczość, tym elementy są ostrzejsze oraz mniejsze. Monitory płaskoekranowe oraz ekrany laptopów mają zazwyczaj ustaloną rozdzielczość, rozdzielczość macierzystą, w której działają najlepiej. Jeśli ustawimy rozdzielczość, której ekran nie obsługuje, ekran pozostanie czarny przez kilka sekund, potem powróci do rozdzielczości początkowej. Ok, zmieńmy sobie rozdzielczość na 800 na 600. Kliknijmy zastosuj. System zapyta się, czy zachować te ustawienia i powróci do poprzednich ustawień w ciągu kilku sekund, jeżeli nie zachowamy zmian. Zmieńmy sobie na 1600 na 1200, kliknijmy zastosuj. Ponownie system zapyta się, czy zachować zmiany. Jeżeli nie zachowamy zmian w ciągu kilku sekund, system powróci do rozdzielczości początkowej. Klikam przywróć, ponieważ rozdzielczość macierzysta mojego ekranu to 1024 na 768. To było krótkie wideo na temat, jak zmienić rozdzielczość ekranu w Windowsie 10. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itsbierk.com i dziękuję za oglądanie.